No, to jest. Nie, do... <głos> do... <głos> nie wiem, czy mi się to podoba. No, tak, razem, jak gdzieś szłyśmy, to się pytali, a to jest Twoja młodsza siostra? No tak, właśnie, bo różnica wzrostu. <noise> Mary jest. No, człowiekiem. Powiedz to, powiedz. Pół człowiekiem niepełny człowiek. Za to tak o to wygląda niepełna osoba. Tada że przyjaźń nie ma no jakby tak samo jak love has no gender, tak. no to z, y, z przyjaźnią jest tak samo. Albo z kimś się złapie taką więź, albo z kimś się nie złapie. Ja przyjaciół traktuję jak moją rodzinę, to jest bardzo małe grono. Ja też mam, muszę przyznać, że taki najbliższy przyjaciółek mogłabym policzyć na palcach, jak to się mówi, u jednej ręki. Ale my nie jesteśmy jakieś takie imprezowiczki na maksa. My jesteśmy specyficzni koleżanki, bo tak, na zakupy razem nie chodzimy. Z makijażem trochę od czasu do czasu, ale nie nie za bardzo w sumie. Bardziej maseczki. Ale my chodzimy y, do sauny. A chodzimy do sauny. To chyba jest Zmieniamy. nudne. Oni mówią, po co my to nagrywamy. <grywa> tak my już chcemy skończyć, Zmijamy, iść do domu. Zwijamy, bo zaraz to i chorobach. Właśnie, a pamiętasz taką akcję, że kiedyś na twoim Instagramie zrobiłyśmy tak, że ty ruszałaś ustami, a, a ja moim, śpię. się moim marzeniem, takim jednym z największych marzeń, Pięknie śpiewać. I ona uklękła, ja się nagrywałam, I ruszałam ustami i ona śpiewała i wyszło to tak idealnie. Tak. To był jeden take, nie powtarzałyśmy Aha. tego i się posypały. Wow, jaki talent. Jaki wasz głos. Jaki głos. Jestem lekką psychofanką, znam wszystkie piosenki, znam wszystkie mm -hmm. słowa. E, Naprawdę. Ja też jestem Jak jestem na teledysku, to śpiewam, jestem w pierwszym rzędzie. Tak, na koncertach na maksa, Jezus. Jeżeli ja pracuję z moim mężem, to to jest taki nasz pomnik naszego związku miłości. Jeżeli ja pracuję z tobą, to to jest taki mm. nasz y, coś co możemy po sobie po tej przyjaźni zostawić. Mam wrażenie, że znam ją od zawsze mm. i że faktycznie jesteśmy takimi siostrami. Jak w jakiś sposób zostałam zaadoptowana przez jej rodzinę. No ale ja przez twoją yy, też. Tak, moja mama więcej komunikuje się z Mary niż ze mną, bo ja odpisuję. Yy, prawda. Prawda. Ania mnie nawet tak. ratowała przed meduzami w morzu. Pierwsza wskoczyłaś do morza i od razu było GDZIE ONA JEST? Piwa. Pół człowiek, siedziała na skale, przeszła większa fala i nie ma jej. Jeździmy tak sobie po świecie. Tak. My powinnyśmy mieć jakiś taki program podróżniczy z jedną walizeczką. Reszta w następnym odcinku moim stanie. No <noise> Brawo. <noise> Brawo! Jezus! Jezus!